Szukam wagi. Gdzie mogę ją znaleźć?
Wagi akurat na styczniowym niebie nie znajdziemy, ale to nie oznacza, że brakować będzie interesujących obiektów do obserwacji. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj słyszymy się w bardzo szczególnych okolicznościach. Piąta rocznica otwarcia Planetarium EC1 i trzecia rocznica otwarcia Centrum Nauki i Techniki. Wita Państwa Witek Rozdół. Z okazji, no właśnie, tak szczególnych okoliczności cofniemy się troszeczkę w czasie. Spójrzmy, jak wyglądało niebo 5 lat temu, dokładnie w dniu, kiedy po raz pierwszy gościliśmy Państwa w Planetarium EC1. Gdybyśmy spojrzeli wówczas w niebo nad naszymi głowami, znaleźlibyśmy dwie najbardziej oddalone od nas planety w naszym Układzie Słonecznym, Urana oraz Neptuna. Kiedy zaczynały się pierwsze pokazy nad wschodnim niebem, rysowała się też sylwetka najbardziej znanego z zimowych gwiazdozbiorów, Oriona, a po pokazie, gdyby ktoś z Państwa wówczas chciał spojrzeć na prawdziwe niebo, miałby też okazję zobaczyć jasną plamkę Jowisza, największej z planet Układu Słonecznego. Spójrzmy jeszcze, jak wyglądało niebo w ciągu całej tej szczególnej dla nas pierwszej planetaryjnej nocy. Przejdźmy jednak do czasów obecnych. Ponieważ planety poruszają się po niebie swoim własnym tempem, co odróżnia je od gwiazd stałych, obecnie wieczorami mamy podobny układ gwiazd czy gwiazdozbiorów, lecz inny właśnie w przypadku planet. Choć w zimie możemy cieszyć się prawdziwie ciemną nocą przez wiele godzin, nadal obserwacje rozgwieżdżonego nieba w naszym klimacie są trudne. Przez zdecydowaną większość czasu skryte jest ono bowiem za warstwą chmur. Na szczęście podczas obserwacji w planetarium możemy łatwo poradzić sobie z chmurami, wiatrem czy niską temperaturą. Początek nocy to czas, kiedy bez problemu dojrzymy jeszcze gwiazdozbiory jesienne. Wśród nich te, które opowiadają nam historię Andromedy i Perseusza. To także czas, kiedy w tej części nieba obserwować możemy naszą galaktyczną sąsiadkę, wielką galaktykę w Andromedzie. Choć na możliwość zobaczenia jej naprawdę z bliska musimy poczekać jeszcze kilka miliardów lat, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby skorzystać z możliwości naszego planetarium i już teraz zobaczyć ją w całej okazałości.
W dalszej części nocy niebem władają już gwiazdozbiory zimowe. Wśród nich jeden z najbardziej znanych na nocnym niebie, Orion. Postać myśliwego, którego sylwetkę tworzą cztery wyjątkowo jasne gwiazdy, uzupełnia charakterystyczny pas oraz tarcza. To tam powinniśmy skierować wzrok, najlepiej uzbrojony w lornetkę lub teleskop, aby obserwować miejsce, gdzie właśnie teraz rodzą się młode gwiazdy. M42, czyli Wielka Mgławica Oriona, to jeden z największych obszarów gwiazdotwórczych w całej naszej galaktyce. W podobnej mgławicy powstało kiedyś na przykład nasze Słońce. Spójrzmy na te przepiękne widoki, które obserwować można, no już nie przez taki domowy teleskop, ale w planetarium bez żadnego problemu. W tym samym gwiazdozbiorze znajdziemy też jedną z najbardziej znanych gwiazd nocnego nieba. Chociaż może już jej tam nie ma, może zniknie jutro, a może za jakieś 50 tysięcy lat, bo o takich rozbieżnościach możemy mówić, kiedy dyskutujemy o Betelgezie. Gwiazda niemal 1000 razy większa od Słońca niedługo zakończy swój żywot w wielkiej eksplozji, jakie astronomowie nazywają supernowymi. W ten sposób umierają największe z gwiazd, a nierzadko pozostałością stają się tajemnicze czarne dziury. Gwiazdy umierają, ale na zimowym niebie znajdziemy też sporo tych, które rodziły się całkiem niedawno. Warto spojrzeć choćby w stronę Plejad, tak dobrze widocznych teraz, jak i 5 lat temu, bo w końcu to ten czas wspominamy. Ta gromada otwarta gwiazd składa się z jednych z najmłodszych gwiazd na całym naszym niebie. Ich wiek szacowany jest na około 100 milionów lat, co w skali kosmosu jest niczym jedna sekunda. To oczywiście tylko niewielka część interesujących obiektów na styczniowym niebie. Warto poszukać na nim choćby planet. Można poszukać też tych bardziej znanych gwiazd na nocnym niebie. Spójrzmy, gdzie możemy się za nimi rozglądać, które to gwiazdy są najbardziej znanymi, jakie teraz możemy obserwować.
Na pewno możemy tu mówić o mitologicznych bliźniętach Kastorze oraz, za chwilę się zaznaczy, Poluksie. Jest też oczywiście Aldebaran, Rigel w Orionie, bardzo znana gwiazda Procjon, Kapella, która mogła być tą pierwszą wigilijną gwiazdką, jaką wypatrzyliśmy, oraz najjaśniejsza z gwiazd na całym nocnym niebie, czyli Syriusz. O tym, co jeszcze da się zobaczyć na nocnym niebie, mamy nadzieję opowiedzieć Państwu tuż po naszym ponownym otwarciu. Kiedy ono nastąpi, no, ciężko mi to teraz przewidzieć. Krótki kalendarzyk astronomiczny jest stałą częścią naszych pokazów planetaryjnych, na które bardzo gorąco Państwa zapraszamy już od 5 lat. Do zobaczenia i do usłyszenia.